Witajcie kolejny raz w tym warsztatowym anturażu. Tym razem chcę Was zaprosić na autentyczną przygodę, na autentyczną opowieść o podróży po Gruzji na dwóch motocyklach. Podzielimy to na kilka odcinków, bo Gruzja to był cel. Zobaczyliśmy tam mnóstwo ciekawych rzeczy, ale nie można zapomnieć, że to była podróż, a w podróży przejeżdża się przez wiele ciekawych rejonów. Jesteśmy z Andrzejem w kościele na Bosaka.
Ja to ma skarpety.
Tak, ja jestem trochę ubrany. Wszedłem tam na taki malutki dywanik tuż przed meczetem i pan na mnie, taki starszy pan, delikatnie napadł, że wchodzę w obuwiu i szybciutko musiałem zdjąć i nasze buty stoją albo w komisie, albo jeszcze przed meczetem. Bez wątpienia takim miejscem jest Turcja. Mieliśmy szczęście zostać tam na kilka zaplanowanych i nieplanowanych noclegów, które wypadły po prostu na trasie. Opowiem Wam o wszystkich odwiedzonych miejscach, przejechanych drogach, abyście być może kiedyś, bazując na tym materiale, mogli zaplanować swoją i jeszcze ciekawszą trasę. Powiem Wam, ile kosztuje karta SIM w Turcji, jak zdobyliśmy kartę HGS, jak funkcjonuje policja, jak ratowaliśmy Andrzeja kufer przy pomocy kuchenki turystycznej. Opowiem o dojeździe do Omalo w Gruzji, które swoją skalą trudności bije Pamir Highway w Tadżykistanie. No ale to nie powinno dziwić nikogo, bo gruzińska droga jest uważana za jedną z najniebezpieczniejszych na świecie. A pamirska leży na zupełnie innej skali trudności, wynikającej z czego innego.
Po prostu on nie będzie się efektywnie przeładować.
Z cyklu offroadowego należy wymienić też dojazd do ukrytej w górach Ushguli i powrót, bo pojechaliśmy przelotowo i wróciliśmy, jak się później okazało, zamkniętą drogą. To jedna z bardziej charakterystycznych, ukrytych wysoko w górach wsi w Swaneti, gdzie do dziś stoi prawie 200 wież. Droga z Tbilisi do Władykaukazu w Rosji. Dzisiaj ucywilizowana. Kiedyś ucywilizowana, bo w XIX wieku projekt przebudowy robił Bolesław Statkowski, Polak, a w 1861 oficjalnie nazwano ją drogą wojenną. Słuchajcie, Dawid Garedża, monastyr, kompleks monastyrów z VI wieku w Kacheti w pustynnych rejonach w górach. Na stoku góry Garedża, gdzie strach wyściubić nos trochę dalej od asfaltu, żeby nie natknąć się na żmiję. Opuszczona przez Boga wioska Udabno, Kazbek, Truso, gdzie zatrzymały nas zerwane drogi, skalne miasto Wardzia, znane na cały świat, klasztor Cminda Sameba, gdzie można tylko offroadem. A dlaczego? Powiemy. Noc w Batumi, Stambuł w Turcji, pięknie położony kiedyś wybujały hotel gdzieś nad Morzem Czarnym. Ale to tylko miejsca, miasta, a było całe mnóstwo dróg. Całe mnóstwo, bo jak wiecie, droga i podróż jest zawsze najważniejsza.
Najważniejszą ze sztuk. Jak trzęsiesz? Jak trzęsiesz? Uśmiechnij się przy mieszaniu.
Mhm. Nie zobaczysz.
To jest ta dookulna? 360 stopni? To po co ja się wychylam?
Niepotrzebnie się wychylasz, ciągle się wychylasz.
Zapraszam wszystkich do subskrypcji. Już niedługo opowiem Wam tą historię.
A tobie, Jarek, jak to się podoba?
No powiem ci,
Powiedz mi.
no, podoba mi się, bo sam tutaj zaplanowałem drogę, no to mi się podoba, zajebista droga jest. Nie sądzę, żeby można było lepiej to zrobić. Jestem skromny, to już nie będę się bardziej chwalił.
Dobrze, to po twojej wypowiedzi chyba będzie lepiej, jak sfilmuję swój własny motocykl.